Jesteśmy w absolutnie unikalnym momencie, tak, Pol-, tak Polska, jak i Europa, no, w trakcie rewolucji i transformacji energetycznej i każdy z krajów dobiera sobie taki miks, który będzie mu najlepiej służył. To nie jest łatwa e, sprawa. E, w Polsce na podstawie polityki energetycznej państwa, która w tej chwili podlega rewizji, rząd polski stara się stworzyć ten miks w sposób najbardziej zbalansowany, jeśli tak można powiedzieć. A jesteśmy może o tyle w unikalnej i dobrej sytuacji, że musimy dramatycznie zejść z zaangażowania prawie siedemdziesięcioprocentowego i zależności od węgla. W związku z tym jest miejsce dla wszystkich technologii. Jest miejsce dla naturalnie technologii w energetyce odnawialnej, która rozwija się najszybciej. Widzimy to z dnia na dzień, która też kreuje pewne wyzwania po stronie sieci i po stronie innych technologii, które powinny nam pozwolić zarządzać tą zmienną wciąż częścią energetyki, jaką, jaką są źródła odnawialne. W związku z tym energetyka słoneczna, w związku z tym wiatraki lądowe, które mają swój, swoje nowe otwarcie, w związku z tym wielkie plany, jak idzie o energetykę, morską energetykę wiatrową, z dużym apetytem do prawie dwudziestu gigawatów planowanym na Bałtyku. Wreszcie to, co stabilizuje, czyli niezawodne baterie, jakim są elektrownie szczytowo-pompowe. Tu też są duże plany na przyszłość, aby istotnie zwiększyć tę, tę możliwość. Oczywiście rozwój też baterii i oczekiwanie na przełom w tym obszarze, ale to na, na to pewnie jeszcze poczekamy. Wreszcie e, energetyka nuklearna, mały i duży atom. Także całe portfolio, którym e, zajmują się i politycy, i ci, którzy kreują politykę, ale też ci, którzy się przygotowują do wykonawstwa, czyli deweloperzy, jak również dostawcy technologii, tacy jak G E Vernova. G E w Polsce pracuje już wiele dekad. Od dziewięćdziesiątego drugiego roku jesteśmy obecni z ponad pięcioma tysiącami pracowników, z naszymi fabrykami, z naszą silną pozycją rynkową w każdym z sektorów energetyki. W związku z tym jesteśmy w stanie dyskutować z naszymi klientami i z polskim rządem, któremu też chcemy towarzyszyć w transformacji energetycznej, na temat tego, co będzie potrzeba, na co położyć akcenty. Jesteśmy gotowi dostarczać też elementy, które będą stabilizować tę transformację, czyli najnowocześniejsze rozwiązania w zakresie energetyki gazowej, które są już gotowe do, docelowo do współspalania, a potem spalania, e, wodoru, jak również rozwiązania w zakresie wychwytywania dwutlenku węgla. To nam może pomóc szybciej niż idąc normalną, szybką ścieżką, e, rozwoju, Dekarbonizować. Rośnie też niesamowicie świadomość społeczna Polaków, jak idzie o czyste powietrze. Może nie o zmiany klimatyczne, ale o czyste powietrze i to też należy wykorzystać. Z tego też wynika pewnie akceptacja dla źródeł odnawialnych i wielka akceptacja dla atomu. Bez wątpienia potrzeba skoordynowanej polityki, tak na poziomie europejskim, jak i, jak i na poziomie krajowym i uświadamiania sobie, identyfikowania tych obszarów, gdzie trzeba inwestować. Takim bardzo charakterystycznym i fundamentalnym obszarem jest sieć, sieć elektroenergetyczna, bez której w długim okresie jakiekolwiek rozwiązania, jakkolwiek zaawansowane technologicznie w odnawialne źródła energii będą stykały się i spotykały z, z wyzwaniami najzwyczajniej związanymi z przesyłem. W związku z tym cieszy zapowiedź intensyfikacji inwestycji w sieć, cieszy również zapowiedź budowy nowego miksu.